Siemaneczko ludziska, z tej strony Kolorowanyy, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Minecraft Przygoda. Dzisiaj wyruszamy do kopalni, ale przed tym chciałbym wam też pokazać, co się zmieniło od poprzedniego odcinka, co zrobiłem, żeby was nie zanudzać tym na odcinku. Miał być z tego live, ale niekoniecznie mi się chciało go robić, bo po prostu tam O B S jakby było spowolnienie zbyt duże, bo tam chyba dziesięć sekund, ale to będę to naprawiał jakoś, nie wiem jeszcze, zobaczymy, ale live'y będą w przyszłości. I od poprzedniego odcinka zmieniło się to to, że wybudowałem skromny domek. Skromny, ale zawsze jest. Wyrównałem teren, pościnałem drzewa, także myślę, że jest całkiem y, fajnie. Y, także co? My lecimy do kopalni, bo po tytule odcinka już wiecie, co będziemy dzisiaj robić. <clears throat> Także widzimy się za moment, żeby was po prostu nie zanudzać podróżą. Dobrze, a więc ja już jestem tutaj, jak wi-, możecie zauważyć, w kopalni, ale przed tym chciałbym nazbierać trochę drewna, bo żeby zrobić pochodnie, bo jeszcze węgla nie miałem w domu, także nie miałem z czego zrobić pochodni. Także wiecie, także teraz idziemy właśnie do kopalni. Zobaczymy, co tu jest. Jestem tu na, tak naprawdę po raz pierwszy. O, węgiel, węgiel. Bardzo dobrze, że jest węgiel. Tego nam brakowało. Dobra, teraz sobie zrobimy tak. Tak, tak, tak. Pyk. I elegancko mamy. Ile pochodni? osiem pochodni. Jeszcze sobie zrobimy. osiem to troszkę mało. Tak, żebyśmy mieli z trzydzieści może pochodni, coś takiego. O, to jest żelazo, czy to jest ten? A to jest żelazo, ty. Bo przez te shadery po prostu nie wiem, czy to jest żelazo, czy to jest zwykły ten, bo to się tak fajnie odbija. I sorry za mój głos, ale mam lekką chrypkę. Nie wiem od czego. Nie wiem, naprawdę. Chciałem się dowiedzieć, ale się nie dowiem. O kurde. O kurde, dobra. Dobra, odkryłem coś nowego, dobra. Ale najpierw chciałbym tamtą stronę, żeby to tak symetrycznie po kolei zrobić. O, żelazo, elegancko. To jest jakiś duży cave, mi się wydaje, bo to jest bardzo duży cave. Znaczy nie cave, tylko no cave. Adventure. Dobra, także lecimy. O kurde, przecież to jest kopalnia, czy to jest... A, nie, to jest taki ten. A to spoko, bo myślałem, że będzie więcej do eksplorowania, a mi się nie chce eksplorować zbytnio dużo. A jednak, a jednak, a jednak. A nie, dobra, tu też jest, już nic nie ma. Dobra, to sobie weźmiemy pochodnie stąd. Dobra, tak. Tu byliśmy. Ok, i tu mamy żelazo, elegancko zbierzemy sobie. Pierwsze żelazo na serwerze. I elegancko mamy żelazo. Dobra, ale teraz... Dobra, tu mamy, jesteśmy tu. Okej, okej, to trzeba zrobić chyba więcej tych pochodni, bo trochę mało. Ale przecież to jest takie ogromne, że to jest...
Dobra, tu nic nie ma, a jednak coś jest. O kurde. Dobra, dobra. Oby tu nic nie było, bo mi się nie chce da- dalej iść. Dobra, tu nic nie ma, to jest jakiś po prostu, nie wiem, <laughs> dziwna jaskinia naprawdę. Po raz pierwszy mi się taka zdarzyła, taka dziwna, porąbana, że tu jakieś przejścia są, a się okazuje, że to jakieś fałszywe ścieżki. Dobra. Także lecimy, lecimy po żelazo, po żelazo. Żelazo się nam bardzo przyda w tej serii. A dlaczego to się jeszcze dowiecie w, w kolejnych odcinkach. Co mam zamiar zrobić w ogóle? Dobra. To już chyba wszystko zeksplorowaliśmy, chociaż nie wiem. Chyba mi się wydaje, że już wszystko tutaj przeeksplorowaliśmy. Tu już byliśmy chyba. Nie wiem. Będę może zostawiał te pochodnie, bo nie wiem, gdzie byłem, a gdzie nie. A nie, tu nie byłem, tu nie byłem. Ten Minecraft jest porąbany, jakieś dziwne tutaj przejścia, nie. Dobra, zostawmy jedną pochodnię tu, żeby wiedzieć, że tu już byliśmy, żebyśmy dalej nie szli. Okej. I teraz lecimy tam, gdzie byliśmy na początku odcinka, znaczy na początku przyjścia do jaskini. Ale ten głos jest strasznie mój dziwny teraz po tej chrypce, nie wiem co, ale mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach już tak, takiego, tego głosu nie będzie. Dobra, a więc okej, tak. O kurde, coś wyskoczyło. Okej, okej, dobra. To weźmy sobie, pozbierajmy jeszcze trochę węgla. Zróbmy sobie więcej tych pochodni, bo jest mało. Dobra, tak zróbmy. dwadzieścia i uzbierajmy troszkę węgla. Troszkę węgla. Też nie chcę za dużo mówić, bo po prostu, bo po prostu sobie jeszcze bardziej zryję głos i na następnych odcinkach będzie to samo. A tego bym naprawdę nie chciał. Naprawdę nie chciał, bo dosyć, że ja się niekomfortowo czuję z tym, no to wy się niekomfortu-, niekomfortowo się czujecie nie oglądając. Mhm, dobra, czyli tu jest coś takiego, okej, okej. Dobra. Idźmy sobie w dół bardziej. Aha, czyli tu są po prostu takie fałszywe ścieżki. Okej, myślałem, że coś będzie więcej w tej jaskini, ale tu zbytnio nic nie ma. Może tu chociaż coś dalej. O, złoto, to jest złoto? Nie, to jest żelazo czy złoto? To jest żelazo, okej. Nie, przez te shadery to po prostu nie wiem, czy to jest żelazo, czy złoto. Będę musiał się przyzwyczaić po prostu jeszcze do tych shaderów.
Ale mega mi się podobają te shadery. A jeśli chcecie też takie shadery mieć, no to wbijajcie na poprzedni odcinek, no bo tam wyjaśniałem wszystko dokładnie, jak pobrać shadery. Dobra, tu nic nie ma, tu, są, tu jest jakaś, nie wiem, kopalnia, jakaś dziwna ta kopalnia jest, dobra. Pozbierajmy sobie węgla, żeby mieć do domu, żeby po prostu sobie zrobić pochodnie. Mogłem też zrobić w sumie z drz-, z drzewa te pochodnie, w sensie przepalić drzewo i mieć węgiel drzewny, ale po prostu już mi się tak nie chciało, więc wolałem nie robić sobie, dobra. Kilof już jest nasz na wyczerpaniu. Kurde, ale naprawdę ten głos z tą chrypką to naprawdę jest wkurzający. Dobra, czyli tu już byliśmy, bo tu jest zaświecona pochodnia. Tu też, okej, okej. Myślałem, że coś będzie większego i lepszego w tej kopalni, ale <clears throat> tu nic nie ma. Ale znaleźliśmy, znaleźliśmy w sumie spoko lód, bo dwadzieścia dwa żelaza, no to zawsze coś. O, widzicie? I to też fajne są te shadery, dlatego że tak zmieniałem kolory, jak na przykład, o, widzicie? Pod wpływem, mm, nie wiem czego. Pod wpływem ciepła barw. Nie wiem, ja z plastyki słaby jestem. Dobra. Czy ja mam peaceful włączony? Tak, mam peaceful włączony. Dlatego pewnie się teraz pytacie, a, ale frajer peaceful ma włączony. Ale nie, bo akurat dużo y, creeperów się y, kręciło koło mojego domu, jak po prostu sobie budowałem w spokoju domek, więc no, więc wolałem nie ryzykować, sobie włączyłem peaceful. Dobra. Też trzeba się przedrzeć przez, nie wiem co, jakąś dżunglę. Albo coś, nie wiem co to jest, kurde. Las, o. O, ty frajerze. O, wy frajerze. Ja, ja z wami nie chcę się zadawać. Chłop. Ziomki, ziomki, spokojnie. Ale dobra, gdzie my jesteśmy tak by the way? Dobra, już widzę mój dom. Muszę go oświetlić, bo tu się dużo nie, nieproszonych gości kręci. O kurde, co to jest? O ty frajerze głupi. O ty frajerze, dobra. Poszły sobie. O ty frajerze, dobra. Ja spieprzam stąd, bo one zaraz tu przyjdą. I ja pierdzielę. Dobra, mamy chyba kolejną jaskinię do eksplorowania, ale najpierw muszę iść szybko, bo zaraz się zrobi nieciekawie. Mam nadzieję, że w domku nie ma żadnych potworów. Muszę oświetlić dom w ogóle, bo się będą respić frajerzy. Dobra. Myślę, że tak wystarczy. Byle jak, żeby tylko mi się nie respiły tutaj potwory. Dobra, tak. Niech będzie tak, okej. Przypalmy sobie. Przypalmy sobie żelazo. Dobra, zjedzmy sobie coś i idźmy spać.
Dobra, już jest nowy dzień i teraz eksplorujemy drugą jaskinię, bo też tam coś było. O kurde, dobra, muszę sobie mieczyk najpierw zrobić jeszcze, bo nie zrobiłem miecza i to jest mój błąd. Kurde, czekajcie. A w sumie zrobię sobie już żelazny od razu, wiecie? Zrobię sobie żelazny, żeby tutaj ich się po prostu pozbyć z mojego terytorium, tych frajerów głupich. Dobra. Teraz już się nie boję ich. Możecie podejść śmiało do mnie. Dobra, chodź tu. No chodź, dobra. Dzień dobry. I do widzenia. Dobra, elegancko. Idźmy do tej jaskini, o czym wam wcześniej mówiłem, właśnie o tej jaskini. Dobra, czekajcie, weźmy sobie pochodnie i tak. Idźmy. Tylko gdzie ona była? Jak wpadliśmy do niej, gdzie ona była? Tu jest, dobra. Okej, okej, dobra. Idźmy sobie w dół. O ty, co to było? Aha, pewnie to zombiak. O, mam ten. Dobra, to był zombiaczek. Dobra. Weźmy sobie jeszcze więcej tego węgla, bo mamy mało. Dobra, myślę, że tyle wystarczy, bo przyszliśmy tu po żelazo, a nie albo po diamenty. No ale nie wiadomo, co tu będzie. Kurde. Uhuhu, tu jakieś kurde, tutaj jakieś, nie wiem, jakieś dziwne, kurde, jaskini tu. O kurde, nasz przyjaciel. Dobra. S, łatwo z tobą, frajerze. Łatwo, a z tobą to już w ogóle jest easy. Dobra, lecimy na ciebie, frajerze. Dobra, najpierw zwiedzmy, zwiedźmy to właśnie, dlatego, że tu dużo rzeczy jest po prostu, typu żelazo. Dobra, musimy sobie oświecić ten teren, bo strasznie, ale to strasznie jest po prostu yy, tutaj ciemno. Dobra. Pewnie na ścianach są jakieś żelazo, ale mi się tego nie chce eksplorować. O, tu jest żelazo, tu jest żelazo, okej. Dobra, zawsze, zawsze coś. Nie wiem, czy to są jakieś, kurde, chińskie budowle, jak najwyraźniej jakieś chińskie jaskinie tu są, nie wiem. Zaraz zobaczymy, co tu dalej kryje to. Aha, czyli po prostu, po prostu kolejna bezsensowna jaskinia, okej, okej. Myślałem, że coś więcej tu będzie, ale tu najwyraźniej nic nie ma. Ale chociaż dwa żelaza nam się udało, to będzie na kolejny mieczyk.
Dobra, ajajaj. Musimy się podbudować troszeczkę. Dobra. Wiecie co, ja zrobię cięcie i widzimy się w domu. Dobra, a więc ja już jestem w domu. Odkładamy nasze itemsony i przepalamy kolejne żelazo. Ale elegancko, ty, kurde, może... Ja zrobiłem sobie całego seta, bo dwadzieścia trzy żelaza potrzeba, a my mamy dwadzieścia dwa, ale jeszcze kilo zrobimy, no to, to będziemy mieli mniej troszeczkę. Dobra. Ale sobie zrobimy podstawowe rzeczy. Także sobie kilof zrobiliśmy już. A teraz zróbmy sobie może, zróbmy sobie klatę i spodnie, a później w następnych odcinkach będziemy robić po prostu resztę zbroi. Kurde, zawsze mam tak, że wszystko zapominam, jak się robi, w sensie te klaty i różne rzeczy. Dobra, a może nam jeszcze na hełm starczy? Nie, nie starczy. A na buty? Na buty chyba nam powinno wystarczyć, mi się wydaje. Kurde, też nam nie starczy. Hmm, to co możemy zrobić? W sumie już nic chyba. Dobra. Odkładamy sobie tu. Tak, okej. I lecimy może. Teraz sobie może polećmy wyrównać tu teren bardziej, bo tu mam w kolejnych odcinkach zamiar, zamiar zrobić coś takiego, że tu zrobimy, zrobimy taką farmę dla zwierząt, w sensie zwierzęta. Albo nie, zwierzęta to nie, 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 zwierzęta nie, tylko zrobimy sobie farmę ogólnie zboża i wszystkiego. Marchewki, takich różnych y, owoców i warzyw, a tu po prostu zrobimy coś w stylu, nie wiem, nie wiem, coś się wymyśli, co tu zrobimy, może jakąś altankę albo coś takiego, albo jakiś ładny ogródek zrobimy. To już wszystko od was zależy. Mam też zamiar zrobić tu taką fajną barierkę i tu, tu postawić yy, doniczki i kwiatki. No. Teraz idźmy sobie, może jeszcze zejdźmy, może coś tam pokopiemy jeszcze trochę. I ja się za-, zaraz z wami widzę, jak znajdę coś ciekawego. Dobra, a więc ja kopałem się tylko trochę i znalazłem coś ciekawego. Jakąś, nie wiem, kolejną jaskinię mi się wydaje. O kurde, ej, bo on mi zaraz całe życie zje. Znaczy, no... Nie zje, tylko mnie. O kurde, dobra, o kurde. Dobra, idź, panie.
Idź pan. Nie, nie chcecie, nie chcecie w moim domu. <laughs> Ile ich jest? Co? Oni mają jakiś tam resp, czy co? Oh my god. Nie, czemu was jest aż tam tyle? No, co wy, co wy robicie? Ile was, co wy, ile was tam jest? Co za goście? Co za typy? Dobra, i, i, i jeszcze jeden został. Ale co za goście? Yeah, ile ich tam jest? Mam nadzieję, że oni tam jakieś... Dobra, okej, to jest dziwne. Czemu ich tam jest aż tyle? O, fuck, nie, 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 proszę, proszę, nie, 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 proszę, nie, nie. Błagam, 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 błagam. Uciekamy, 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 szybko, szybko, szybko. O, tak, o tak, szybko, szybko, szybko. Kurde. <laughs> Oni, mam nadzieję, że nas nie gonią już. Uciek, uciekajmy im cały czas. Boję się aż obracać. Dobra, dobra. Uciekliśmy im chyba. Dobra, elegancko. Tam są, dobra. Oni weszli na pole, to się spalili, więc trzysta I Q z mojej strony. Tak naprawdę nie wiedziałem, co się dzieje i uciekałem byle gdzie, tylko żeby im uciec, a nie żeby się spalili. Ale dobra, ale przy okazji zginęli. Ale co to za chory spawn ich, ich tam jest? Co to jest w ogóle? Ja się tam boję wchodzić. Jak tam będzie ich tryliard normalnie zaraz chyba. Dobra, zobaczmy. Chyba ich nie ma już. Ale co to ich za chory spawn był? Boże. Oh man. Kolejny jakiś spawn frajerów. Nie no, kurde, dobra. Nie, to nie jest podróż na ten odcinek. Mi się wydaje, że to nie jest. Że ta kopalnia nie jest na, ta, na ten odcinek, bo nie jesteśmy jeszcze przygotowani na to. Uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy. Nie jesteśmy jeszcze na to gotowi. Mi się wydaje. Ich tam jest zbyt wiele. Zbyt wiele ich tam jest po prostu. Nie damy rady. Ale dobra. Zabudujmy to, bo to jest po prostu, jak oni nam zaraz wbiją na chatę, to nie będzie tak ciekawie. Więc zabudujmy się elegancko. Dobra. W następnym odcinku pójdziemy tam już lepiej przygotowani. Musimy zdobyć oczywiście cały set. Dobra, także ja od razu ubiorę ten set. Tam widziałem żelazo, ale ich tam jest bardzo dużo, więc no. Więc ja poza odcinkiem po prostu przygotuję się na tą odprawę, zeksploruję też inne kopalnie, zdobędę trochę jedzenia i pochodni, żeby po prostu wyruszyć tam w podróż. W następnym odcinku będziemy się zajmować właśnie oto tą farbą i będziemy też się zajmować eksplorowaniem tego czegoś. I się boję, ile, im, ile ich tam będzie. A teraz sobie jeszcze na koniec odcinka już oświetlmy trochę teren, bo to jest po prostu coś nieprawdopodobnego, ile, ile mamy tutaj stworzeń po prostu, frajerów, kurde. Ile mamy tych frajerów wokół nas, więc musimy sobie troszkę oświetlić teren, żeby ich aż tyle nie było.
Dobra, nie oszczędzajmy, bo to jest... To jest... Oczywiście mógłbym iść tam na peaceful, ale to by zepsuło tak naprawdę cały smak, że tak powiem, serii, więc nie. Dobra, ja w sumie bym chciał zrobić łuk, ale żeby zrobić łuk, łuk mogę zrobić, ale strzały, strzały. Do strzału jest nam potrzebne pióro, a nie mamy kurczaków. I dlatego też farma kurczaków by nam się przydała. Ale to już może w kolejnych odcinkach. Najpierw w następnym odcinku właśnie, jak mówię, zajmiemy się farmą i zajmiemy się y, po prostu też eksplorowaniem tej oto niebezpiecznej kopalni. Także co? Ja się z wami żegnam przy tym pięknym zachodzie słońca, znaczy to już jest w sumie wieczór, ale dobra. Ale ja się z wami żegnam. Jeśli się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. No i co? Ja spadam do kolejnego odcinka, który prawdopodobnie będzie albo jutro, albo pojutrze. Siemanka. Nie, Boże, co ja powiedziałem właśnie? Ten właśnie głos mi nie daje po prostu spokoju, bo zamiast normalnych wyrazów typu siemka mówię siemka, więc no. Więc nie miejcie mi tego za złe. <clears throat> Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku już tego nie będzie. Także ja się z wami żegnam. Siemano.